Aby promować Twój sklep na Facebooku, zaloguj się do Facebooka, a następnie utwórz fanpage. W tym celu kliknij w przycisk Utwórz stronę, a następnie wybierz jej rodzaj. Wprowadź wszystkie wymagane dane, podając kategorię branży, np. działalność biznesowa. Wprowadź nazwę firmy oraz jej lokalizację. Kliknij w przycisk Rozpocznij, aby przejść do kolejnego etapu. W tym miejscu wprowadź kategorię Twojej strony, np. sklep z branżą. Wprowadź krótki opis, a następnie wstaw link do Twojego sklepu. Ustaw zdjęcie profilowe Twojej strony. Masz do wyboru dwie możliwości. Możesz wgrać zdjęcie z dysku lub zaimportować je z dowolnej strony internetowej, np. ze strony Twojego sklepu. Wybierz odpowiednią miniaturę i zatwierdź zmiany. W tym kroku dodaj swoją stronę do ulubionych, a następnie zdefiniuj grono odbiorców. Twoja strona jest już gotowa. Zostaniesz teraz przeprowadzony przez krótki poradnik. Edytuj nagłówek Twojej strony. Wgraj odpowiednie zdjęcie z dysku, a następnie kliknij w przycisk Zapisz. Dodaj nową aktualność na tablicy Twojego fanpage'a, np. informację o nowej ofercie.
Przejdź teraz na stronę główną Facebooka. Zobaczysz tutaj nowy wpis, który dodałeś na stronę sklepu. Odnajdź teraz link do stworzonej strony, przejdź na nią, a następnie skopiuj link. Przejdź na stronę panelu administracyjnego sklepu, wskaż pozycję Konfiguracja, Integracje, Serwisy społecznościowe. Odszukaj pozycję Widget Facebook, a następnie kliknij w przycisk Skonfiguruj. Włącz wyświetlanie widgetu, zmieniając wartość na tak. Następnie wklej link do swojego fanpage'a. Dodatkowo możesz zmienić obrazki lewej i prawej zakładki. Przejdź na stronę sklepu i odśwież ją, aby zobaczyć efekt. Dodatkowo możesz zmienić pozycję wyświetlania widgetu. Aby zmienić lokalizację Twojego widgetu na stronie sklepu, wskaż polecenie Konfiguracja, Integracje, Serwisy społecznościowe, a następnie odnajdź pozycję Widget Facebook i kliknij link Ustawienia. Zdecyduj, czy widget ma się wyświetlać po lewej czy po prawej stronie. Jeżeli chcesz, by wyświetlał się on po lewej stronie, zmień wartość wyświetlania po stronie prawej na nie. Następnie możesz ustawić odległość widgetu od górnej krawędzi sklepu. Im wyższa wartość, tym niżej znajdzie się Twój widget. Zatwierdź wszystkie zmiany, powróć na stronę sklepu i odśwież ją.